Jestem strażnikiem Parku Narodowego od blisko dwóch dekad. Protokoły w tym czasie bardzo się zmieniły. Piszę to tylko po to, aby spróbować zapewnić ludziom bezpieczeństwo. Nie wiem, czy to dzieje się wszędzie, czy tylko w mojej okolicy, ale na wszelki wypadek uważajcie na siebie. Pozwólcie, że opowiem wam o ostatnim parku, w którym pracowałem. Nie mogę być zbyt konkretny co do lokalizacji ze względu na moją pracę, ale tak naprawdę nie ma to większego znaczenia. W każdym razie w naszym parku mieliśmy kilka lokalizacji wyznaczonych specjalnie do kempingów, które rotowaliśmy co roku. Chodziło o to, żeby jedno miejsce nie było nadmiernie eksploatowane, żeby natura mogła się nieco odrodzić. Zima właśnie minęła, a sezon letni zbliżał się wielkimi krokami. Zostałem wysłany, aby sprawdzić, czy kempingi są gotowe na turystów i zdecydować, które z nich potrzebują czasu na regenerację, a które możemy otworzyć. Zimy są tu mroźne. Niewielu ludzi biwakuje o tej porze roku. Może poza tymi, którzy naprawdę znają się na rzeczy, masochistami i drużynami harcerskimi prowadzonymi przez masochistów. Nie spodziewałem się, że zastanę tu coś niezwykłego. Pierwsze miejsce było czyste i gotowe na odwiedzających. Gdy wędrowałem do następnego miejsca, zobaczyłem coś, co zdawało się być śmieciami pozostawionymi w dolinie rzeki. Wygląda na to, że ktoś rozbił tam nieautoryzowany obóz. Zazwyczaj, gdy tak się dzieje, zostawiają śmieci i tlące się ogniska. Sprzątanie tego będzie bolesne. Podchodzę, widząc wyraźne szczątki tego, co musiało być niezłą imprezą. Wszędzie porozrzucane śmieci i szkielety namiotów wciąż uniesione w górę. I jeszcze coś, co nie pasowało do reszty. Krew. Stanąłem w miejscu, a czas zatrzymał się razem ze mną. Kałuże krwi na ziemi obok śladów czegoś ciężkiego, co najwyraźniej zostało wciągnięte w zarośla. Ściągam z paska radio i wciskam przycisk. Następnie wyciągam z kabury Glocka dwadzieścia dwa i wystrzeliwuję jeden nabój. Jestem dyplomowanym stróżem prawa, ale od dawna nie musiałem używać broni. Szybko rozglądam się, czy nie ma żadnego ruchu, po czym włączam radio i wzywam wsparcie. Nasłuchuję.
Cisza. Cisza w przyrodzie nie jest dobra. Ofiary milkną, gdy wyczuwają drapieżnika. Mam nadzieję, że wszystkie ptaki zachowują się cicho, wyłącznie po moim wystrzale. Powoli posuwam się naprzód, dokładnie przeczesując wzrokiem zarośla. Kilka rozerwanych plastikowych butelek, podarty namiot z krwią rozbryzganą na ścianach. Tu zginęli ludzie. Wiem o tym. Nie można stracić tyle krwi i po prostu odejść. Ale nie ma ciał. Tylko strzępy ubrań i kawałki wnętrzności, które przyciągają muchy. Widziałem, jak niedźwiedzie przeszukiwały obozy i niszczyło wszystko, co wyglądało na jadalne. Są tu też dzikie świnie, które przecinają szlaki w głębokich zaroślach i są jeszcze bardziej niebezpieczne niż niedźwiedzie, ale to nie był żaden z nich. Spustoszenie tutaj to po prostu zbyt wiele. Wyglądało to tak, jakby jakaś plaga przeszła tędy i rozerwała wszystko na strzępy. W końcu przybyło wsparcie, a ja zostałem wysłany, by zameldować się w kwaterze głównej. Sprowadzili tu nawet medyków. Nie wiem dlaczego, przecież nie było tu nikogo, kogo można by ratować. Jeden z nowych rekrutów zwymiotował na widok wnętrzności. Cieszę się, że nie musiałem zostawać tam dłużej. Wracam, a w kwaterze głównej panuje wrzawa. Pracują tu tylko cztery osoby, ale telefony dzwonią, drukarki drukują, a w powietrzu wisi coś, czego nie czułem już od dawna. Kierownik widzi mnie i zaprasza do swojego biura. Jest blady, ma popielate spojrzenie i przekrwione oczy. Siadam przy jego biurku, a on podchodzi do drzwi i zamyka je na klucz. Nigdy nie widziałem, żeby to robił. Pyta mnie, co zobaczyłem. Opowiadam mu bez wahania. Wygląda potem jeszcze bardziej blado, a jego ręce drżą. Następuje bardzo długa pauza, po której spodziewam się kolejnych pytań. Nie zadaję żadnego. Wychodzę, po czym słyszę, jak drzwi zamykają się za mną. Po kilku minutach usłyszałem, że kogoś woła i następuje długa, cicha rozmowa. Nigdy więcej go nie widziałem. Rozkaz z góry. Przydzielono nam nowego kierownika, który jest doskonały w tym, co nazywa kryzysami. Jego pierwszy rozkaz – kontrolowane spalenie nieautoryzowanego obozu i miejsc położonych w jego pobliżu.
Nie kłócę się. Patrzę, jak dym unosi się w oddali i modlę się, żeby to był koniec. Nowe rozkazy. Przenieść istniejące obozowiska bliżej kwatery głównej. Zanim to zrobiliśmy, ustawiliśmy w nich kilka kamer, aby upewnić się, że nie jest to ośrodek lęgowiska. Na wszelki wypadek zostawiliśmy też kilka kamer skierowanych na szlaki niedźwiedzi w zaroślach. Mija kilka dni, a my idziemy zebrać materiał filmowy. Nowy kierownik odbiera od nas taśmy i zaczyna studiować je w swoim biurze. Po kilku godzinach przeglądania wpada w szał. Zaczyna krzyczeć i wrzeszczeć. Dzwoni do ludzi, których imiona słyszę pierwszy raz w życiu i wykrzykuje kolejne przekleństwa. Spędził resztę dnia w biurze, wzywając specjalistów i planistów. Następnego ranka pojawiam się na spotkaniu. Menadżer nie wygląda, jakby spał. Szykują się ogromne zmiany. Przedstawia nasze nowe plany, w tym masywne, jasne latarnie wokół granicy parku oraz reflektory przy posterunku strażników. Kempingi muszą być przesunięte jeszcze bliżej. Jeśli to możliwe, należy zapewnić tam dobre oświetlenie. Wtrącam się, mówiąc mu, że nie ma sensu biwakować, jeśli idziesz na krótki spacer po lesie, a potem ustawiasz się tak blisko, że widzisz parking. Mówi mi, żebym się zamknął, że to dopiero początek. Park jest teraz zamykany punktualnie o zachodzie słońca. Ponadto jesteśmy teraz zobowiązani do posiadania długiej broni przy sobie przez cały czas. Teraz nie jest niczym niezwykłym, że strażnicy mają przy sobie A R piętnaście lub strzelbę Remington osiemset siedemdziesiąt, udając się w głąb lasu. Wyciągnąłem krótką słomkę i dostałem nocną zmianę. Kierownik powiedział mi, że więcej poprawek w protokole zostanie wprowadzonych po moim powrocie. Kiedyś nocne zmiany były łatwe. Monitorować radia, rozbijać imprezy w razie potrzeby, sprawdzać, czy w pobliżu nie działają kłusownicy i pilnować, by las nie spłonął. Ale teraz jest inaczej. Melduję się na posterunku i zgodnie z instrukcjami idę do szafek z bronią. Znów coś się zmieniło. Nasze strzelby mają nowe gwintowane lufy, więc poradzą sobie z solidnym śrutem, który nam wydano. Taką siłą ognia możesz powalić szarżującego niedźwiedzia. Obym nigdy tego nie potrzebował.
A R piętnaście również zostały ulepszone. Stare, piętnastonabojowe magazynki zastąpiono trzydziestonabojowymi. Ktoś nawet przemycił nam amunicję z wgłębieniem wierzchołkowym, tak zwane hollow pointy. To nie ma cholernego sensu. Strzelając w lesie, potrzebujesz amunicji pełnopłaszczowej, żeby naboje nie szalały, kiedy tylko dotkną gałązki. Hollow pointy istnieją tylko po to, by wyrządzić więcej szkód w tkankach. To jest niedorzeczne, to już przesada. Nie jesteśmy w strefie wojny, nie potrzebujemy takiej siły ognia. Obok radia są nowe instrukcje. Teraz nie możemy bezpośrednio odpowiadać na telefony alarmowe. Możemy wyłącznie odebrać, dowiedzieć się, o co chodzi, a potem zgłosić się pod nowy numer telefonu, którego nie rozpoznaję. Czas mija dziś powoli. Nie wolno mi nawet wychodzić z budynku aż do wschodu słońca. Mija kilka spokojnych nocy. Nowe reflektory i latarnie smażą mi oczy. Jest tam tak jasno, że ślepy mógłby widzieć. Tydzień później do parku wjeżdża kilka dzieciaków. Biorą plecaki i zaczynają wędrówkę w górę grzbietu. Wiem, o co im chodzi. Nikt nie zarezerwował na tę noc miejsca na kemping. Młodzież wybiera się na biwak, który będzie szaloną imprezą. Czekam, aż słońce zajdzie, potwierdzając, że nie są na całodziennej wycieczce. Dzwonię do kierownika, żeby to zgłosić. Poleca mi zadzwonić pod nowy numer. Tak zrobiłem. Telefon odbiera uprzejmy głos. Pyta o identyfikator mojego parku. Potem przerywa na dłuższą chwilę, chyba coś notuje. W końcu spytał o sprawę. Banda dzieciaków na nieautoryzowanym terenie. Czy mam iść zrobić z nimi porządek? Nawet stąd widzę ich ognisko na grzbiecie. Nie, nie opuszczaj budynku. Nie próbuj się z nimi komunikować. To wszystko. Zgłaszajcie, jeśli coś się wydarzy. Zaraz po świcie przyjeżdża kierownik. Jest naprawdę wcześnie. Widziałeś ich? Odjechali? Nie, samochód wciąż tam jest. Daj im odpocząć, pewnie mają kaca. Przeklina pod nosem. Potem wchodzi do środka, żeby zadzwonić. Jestem na zewnątrz i patrzę na grzbiet, gdy wychodzi z budynku. Jeden A R piętnaście w ręku, drugi przewieszony przez plecy. Glock na biodrze. Maszeruje samotnie w kierunku swojego samochodu. Próbuję go zapytać, co na Boga robi, ale on nie słucha. Bierze z samochodu kanister z benzyną i maszeruje w górę grzbietu.
Krzyczę do niego, bez odpowiedzi. Rozważam pójście za nim, ale nie wydaje mi się to dobrym pomysłem. Wracam do środka i dzwonię pod wskazany numer. Ten sam uprzejmy głos, te same bezpośrednie pytania. Tak, kierownik poszedł na ten kemping, uzbrojony po zęby i z benzyną. Co mam robić do cholery? Zostań tam, nie wtrącaj się. Nadjeżdża wsparcie, zgłaszaj, jeśli coś się wydarzy. Mniej więcej w tym samym czasie, gdy zaczynam widzieć dym unoszący się z grzbietu, na parking wjeżdżają z zawrotną prędkością dwie furgonetki. Szybko wyskakuje z nich kilkunastu ciężko uzbrojonych i opancerzonych mężczyzn. Wychodzę, żeby sprawdzić, o co chodzi. Kim jesteście? Co się dzieje? Mężczyźni są ustawieni w szeregu z tą nienaganną wojskową precyzją. Jeden z nich, dowódca jak mniemam, wychodzi z pojazdu jako ostatni. W którą stronę poszedł? Spytał mężczyzna niskim, nieznoszącym sprzeciwu głosem, ignorując moje pytania. Jest tam na górze. Wskazuje na unoszący się dym. Ludzie rozbiegają się i zaczynają maszerować w górę grzbietu. Słyszę, jak odbezpieczają karabiny. Próbuję krzyczeć za nimi, ale bez odpowiedzi. Patrzę na furgonetki, którymi przyjechali. Duże, nijakie. Z boku mają tylko napis Oddział Szybkiego Reagowania. Pół godziny później wracają, ciągnąc za sobą kierownika. Jest związany opaskami zaciskowymi. Krzyczy. Zrobiłem to, co trzeba było zrobić. Zaufaj mi. Jest gorzej niż myśleli. Nie możemy tego powstrzymać. Spalcie to wszystko. Wrzucają go do ciężarówki i uspokajają. Dowódca podchodzi do mnie. Włosy na karku jeżą mi się z zimnego strachu. Muszę zobaczyć biuro, wszystkie komputery i to, co jest na dyskach. Zaprowadziłem go do środka. Wspomniał o kasetach wideo. Też ich potrzebuję. Otwieram drzwi, a oni przeczesują to miejsce. Wszystko zostaje zabrane. Wydrukowane raporty z ostatnich kilku lat znikają w tych furgonetkach. Kasety wideo zostają zapakowane do worków. W tym czasie dowódca studiuje klatkę na broń. Urocze. Szydzi, uśmiechając się pod nosem.
W końcu znaleźli wszystko, czego szukali. Dowódca ostatni raz odwrócił się w moją stronę. Zadzwoń pod ten numer. Powiedz im, że sprawa jest zamknięta. Potrzebujesz nowego przełożonego. I lepiej nie mów o tym nikomu. Odchodzą, a zaraz potem pojawia się straż pożarna i kilka furgonetek z logiem stacji telewizyjnych. Ogień został opanowany, mówią dziennikarze. Plotki o zaginionych obozowiczach są na razie niepotwierdzone. Jednak same pogłoski są wystarczające, aby wystraszyć obozowiczów w tym sezonie. Szybka zmiana kierowników jest spowodowana biurokracją. Prasa ucichnie po tygodniu lub dwóch. Nowy kierownik jest bardzo dobry w radzeniu sobie z nimi. Na szczęście bez nowych obozowiczów i z jeszcze krótszymi godzinami otwarcia możemy wykonać więcej pracy w tym miejscu. Rozstawiliśmy nowe kempingi. Znajdują się one praktycznie na wyciągnięcie ręki od budynku głównego. Przez kilka dni nie działo się nic dramatycznego. Potem, dla kaprysu, kierownik kazał nam ustawić kilka kamer wokół stacji i kempingów. Zazwyczaj jest tu tyle ludzkiej aktywności, że widać tylko jakieś szopy, czasem głodnego niedźwiedzia, ale mimo wszystko rozstawiamy je dookoła. Mija kilka dni, zbieramy materiał. Gram w pokera z jednym z nowych, podczas gdy kierownik ogląda godziny nagrań z pustego, ale świetnie oświetlonego parkingu. Potem dociera do materiału z okolic stacji. Z biura dobiegają krzyki. Wpadamy do środka, a on miażdży pod butami twarde dyski z kamer, bełkocząc rzeczy, których nie mogę zrozumieć. W stylu: powiedzieli mi, że jest czysto, bezpiecznie, żadnej aktywności. Gówno prawda, nie zostanę tu. Wrzeszczę, żebyśmy się wynosili. Wychodząc, zauważyłem, że łapie za telefon. Rocky podchodzi do drzwi i podsłuchuje. Po chwili wraca. Żąda przeniesienia. Mówi, że go okłamali. Coś o tym, że nie wykonali swojej pracy jak należy. Potem usłyszałem kliknięcie telefonu i jakieś szlochy. Godzinę później mój kierownik wychodzi z biura. Jego ramiona są spuszczone w geście zrezygnowania. Skróciliśmy nasze godziny pracy jeszcze bardziej. Praktycznie jesteśmy otwarci tylko w weekendy. W te dni będziemy mieć pełną obsadę, ale przez resztę czasu będzie pracować tylko kilka osób. Obozowicze są zobowiązani do zameldowania się w budynku głównym. Nie jesteśmy upoważnieni do opuszczenia stacji po zmroku w żadnych okolicznościach. W nagłych wypadkach nie należy dzwonić pod dziewięćset jedenaście, tylko pod podany numer i robić dokładnie to, co każą.
Ciągniemy słomki o to, kto dostanie nocną zmianę. Dlaczego musimy zostawać na noc, jeśli i tak nie możemy nic zrobić, jest dla mnie niepojęte. Zapytałem o to kierownika, a on po prostu powiedział, że standardowy protokół nakazuje mieć kogoś pod ręką, aby zgłosić wszelkie nieprawidłowości w nocy. Muszę zostać na nocną zmianę. Na wszelki wypadek trzymam się blisko telefonu. Kręcę się w kółko z moją strzelbą, spoglądając w jasne reflektory, próbując zobaczyć, co jest za nimi. Słyszę świerszcze i to mnie odpręża. Ofiara jest cicho, gdy drapieżniki są w pobliżu. To będzie długa noc. Następnego dnia mój kierownik wyciągnął krótką słomkę. Wydaje się zrezygnowany. W końcu każdy z nas musi wziąć kolejkę. Przynosi najjaśniejszą latarkę taktyczną, jaką kiedykolwiek widziałem. Powiedział, że kupił ją tylko dlatego, że boi się ciemności. Wiem, że tak naprawdę to nie ona jest powodem jego strachu. On boi się tego, co w niej jest. Dostaję telefon o trzeciej nad ranem. To on. Przyjeżdżaj tu natychmiast i przynieś broń. Co? Przecież masz tam cholerny arsenał. Teraz. Przysięgam na Boga, że spieprzyłem. Chyba przyciąga je światło. Zadzwoniłem pod ten numer i powiedzieli tylko, że wsparcie będzie tu rano. O cholera. Słyszę przeszywające huki wystrzałów, krzyki i trzeszczenie. Potem jest już tylko cisza. Wybieram numer, na który kazano nam dzwonić w razie nagłych wypadków. Odbiera nowy, ostry głos. Słuchaj, pracuję w Parku Narodowym. Właśnie skończyłem rozmawiać z kierownikiem. Rozmawiałem z nim przed chwilą. Co chce pan zgłosić? Stało się coś poważnego. Słyszałem strzały. W porządku. Wyślemy tam wsparcie tak szybko, jak to możliwe. Czy powiedział coś jeszcze? Cóż, tak. Powiedział, że przyciągnęło ich światło, ale dla mnie to nie ma sensu. Interesujące. Dziękuję za raport. Park jest teraz zamknięty. Zostaniesz przeniesiony. Do widzenia. Mój rozmówca rozłączył się, zanim zdążyłem mu odpowiedzieć. Oficjalnie park został zamknięty, aby zaplanować kontrolowane spalenie, pozwolić starym drzewom umrzeć i zrobić miejsce dla nowych. W raporcie nie było nic o tym, co stało się z dyżurnym kierownikiem.
W powszechnym rozumieniu biurokracją trzeba od czasu do czasu wstrząsnąć. Nikt nie zadawał więcej pytań. Zostałem przeniesiony do nowego parku po drugiej stronie kraju. Tutaj też mają jakieś dziwne zasady. Nie wychodzić zbyt daleko po zmroku i nie nosić ze sobą latarki. Zastanawiam się dlaczego. Dlaczego nie możesz używać latarki w nocy, kiedy jej potrzebujesz? Nie chcą mi powiedzieć. Bądźcie bezpieczni. Zanim zakończymy, zobaczmy jeszcze, co mieliście do powiedzenia w komentarzach tydzień temu. Masz podobne animacje do Marko Kubisia. Fajna creepypasta, taki reptylianin jak ja lubi czasem posłuchać opowieści ludzi. Po pierwsze, fajnie, że zauważyłeś. Marko od zawsze był dla mnie wielką inspiracją. A po drugie, ciekawe, że przyznajesz się do bycia reptylianinem. Z tego co pamiętam, przez kilka ostatnich lat się ukrywaliście. I to całkiem dobrze. Niektórzy wciąż nie wierzą w wasze istnienie. Widzę, że rozszerzyliście swoje wpływy na ziemi, skoro czujecie się tak pewnie. A do tych, którzy jeszcze nie zostali podmienieni, jeżeli twój najlepszy przyjaciel nagle zaczął się dziwnie zachowywać, a do tego nie pamięta, co robiliście poprzedniego dnia, uważaj. Prawdopodobnie ty będziesz następny. Dziś w środku nocy nagle się obudziłam. Po chwili zorientowałam się, że słyszę jakiś dziwny dźwięk. Wiem, jak to zabrzmi, ale pierwsze, co przyszło mi do głowy, to taki jakby ciężki oddech zza drzwi mojego pokoju. Tylko dziwnie wydłużony i charczący. Pomyślałam, że to pewnie mój tata chce mnie wystraszyć, więc ułożyłam się z powrotem do spania. Lecz po chwili przypomniało mi się, że moi rodzice wyjechali parę dni temu. Najdziwniejsze jest to, że ten dźwięk chyba już kiedyś słyszałam. Tylko nie mam pojęcia kiedy i gdzie. Co jeśli tej nocy znowu go usłyszę? Jest na to pewien prosty, sprawdzony sposób. Kawa. Mroczne istoty przychodzą do nas tylko wtedy, kiedy śpimy. Nie bez powodu upodobały sobie właśnie noc. Jeśli nie zaśniesz, nie masz się czego bać. Chyba. To by było wszystko na dzisiaj. Jeśli się spodobało, możesz rozważyć opcję drobnego wsparcia mojego kanału wolną złotówką. Dzięki, że zostałeś do końca i do usłyszenia za tydzień.